Z roku na rok ubywa osób, które pamiętają tamte dni, tamten wrzesień. Z roku na rok coraz mniej jest świadków, naocznych świadków zbrodni, które rozpoczęły się już w pierwszych dniach wojny. Wojny, która rozpoczęła się wcześniej, rozpoczęła się od paktu między Hitlerem a Stalinem 23 sierpnia 1939 roku. Wojny, która była największą hekatombą XX wieku, jednym z najkrwawszych konfliktów w dziejach ludzkości. I dziś, po 82 latach od rozpoczęcia tej strasznej wojny, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że następuje proces wypierania z pamięci i wypierania ze świadomości tego, kto był faktycznym sprawcą, kto był odpowiedzialny za tamte zbrodnie, za zniszczenia, za śmierć. Myli się katów z ofiarami, przypisując odmienne role tym, którzy w dramatycznych okolicznościach bronili człowieczeństwa, bronili wolności, bronili niepodległości przed tymi, którzy bestialsko od pierwszych dni mordowali, niszczyli cały naród, niszczyli całe państwa. Tak, za nami napis nigdy więcej wojny, ale ta wojna została wywołana przez niemieckich najeźdźców. Już od pierwszych dni wojny niemiecki Wehrmacht dokonywał bestialskich, barbarzyńskich zbrodni na cywilnej ludności polskiej. Wystarczy wspomnieć kilka nazw miejscowości, miast i wsi, jak Złoczew 3 i 4 września, gdzie zamordowano ponad 200 osób, spalono blisko 250 budynków, a niech atmosferę i butę tamtych dni niemieckiego najeźdźcy odda również fakt, że w pierwszych tygodniach wojny płonący Złoczew pokazywany był jako tło do kroniki filmowej i wyświetlany w kinach.
jak Bujnów, jak miejscowości, wioski wokół Wielunia, gdzie już w pierwszych dniach, dosłownie w pierwszych dniach mordowano, palono całe wsie, palono żywcem dzieci, kobiety, starców, zakuto bagnetami w miejscowości Solec kilkanaście osób, w tym także kobiety i dzieci. I tych operacji dokonywali zwykli żołnierze, nie tylko sadystyczni gestapowcy, nie tylko funkcjonariusze formacji SS czy SA, ale także członkowie formacji teoretycznie mogłoby się wydawać nie mających za wiele wspólnego z prowadzeniem wojny, z okupacją. Były to formacje i służby cywilne. To one właśnie także brały udział w wyjątkowej zbrodni na warszawskiej Woli i Ochocie w pierwszych dniach Powstania Warszawskiego. To wszyscy ci gorliwi kaci Hitlera wykonywali wolę i w powszechny sposób uczestniczący w tej zbrodni naród niemiecki ponosi za to wszystko, co działo się w tamtych latach, pełną, absolutną odpowiedzialność po wieki wieków. Ale ta operacja, operacja zniszczenia narodu polskiego, operacja o nazwie Generalplan Ost, ta operacja miała dokonać całkowitej eksterminacji 85%. Wyliczono to dokładnie. 85% narodu polskiego, obywateli polskiej, a pozostałe 15% zamienionych miało być na zgermanizowanych niewolników. Ta operacja to była także operacja, można powiedzieć, gospodarcza. Operacja gigantycznego rabunku, zaboru mienia, zaboru depozytów na rachunkach bankowych Polaków, którzy wtedy stracili swoje oszczędności, zaboru towarów, kradzieży fabryk, zaboru mienia. To był rabunek na masową skalę. Rabunek i zniszczenia, które nigdy nie zostały skompensowane, nawet w jakimkolwiek znaczącym stopniu. O tym także musimy pamiętać, bo Niemcy Wraz z Sowietami pozbawili nas wtedy wolności, niepodległości, szans rozwoju, szans normalnego rozwoju na wiele, wiele lat, na wiele dziesiątków lat. Ale niezłomny naród, żołnierze polscy, polscy cywile walczący na wszystkich frontach II wojny światowej mieli w sobie głęboką wiarę, wolę walki, wolę zwycięstwa, wolę zwycięstwa i walki do ostatnich dni, do ostatniej kropli krwi. I to tę wolę walki w pięknych słowach proroczo, bo w wierszu ogłoszonym 30 sierpnia 1939 roku obwieścił Kazimierz Wierzyński. O sprawiedliwą bijemy się rzecz, o naszą wolną wolę, o naszą ziemię i morze, o matki krzyż na czole. I dalej o dolę daleką i bliską, o prawa ziemskie i boskie, o wszystko. Tak, Polacy bili się o wszystko. O człowieczeństwo, o niepodległość, o lepszy świat, o wolną ojczyznę, wolną Europę, o świat bez wojny. I to właśnie Polacy ponieśli największą ofiarę, patrząc procentowo na liczbę ludności, liczbę obywateli polskich sprzed II wojny światowej. I dlatego ciąży na nas coś więcej niż pamięć. Ciąży na nas dbałość o prawdę. Pamięć o prawdzie II wojny światowej. I ta pamięć nigdy nie może zginąć. Cześć i chwała bohaterom, cześć, chwała, wieczna pamięć wszystkim Polakom, wszystkim obywatelom Polski czasów II wojny światowej.